No i kolejna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego sprawdziła się, tym razem przepowiednia mówiąca o katastrofie w Stanach Zjednoczonych, w Waszyngtonie, gdzie doszło do zderzenia samolotu pasażerskiego z helikopterem wojskowym. To w swojej wizji przepowiedni jasnowidz Jackowski widział, mówił na temat tego, że będzie mieć miejsce katastrofa lotnicza, w której zginą sportowcy. I rzeczywiście na pokładzie samolotu pasażerskiego byli łyżwiarze. Dzisiaj na temat tej przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, zrealizowanej przepowiedni jasnowidza z Człuchowa, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej tutaj właśnie katastrofy lotniczej w Stanach Zjednoczonych. No straszna rzecz, bardzo przykra. Tak, wiemy o tym, bo przecież media o tym praktycznie informowały wszędzie, w internecie, w radiu, w telewizji, w serwisach informacyjnych, że doszło do zderzenia helikoptera wojskowego z samolotem pasażerskim w Waszyngtonie na lotnisku, czy nad lotniskiem, tak? No i praktycznie tutaj nikt nie przeżył, tak? Na pokładzie tego samolotu było ponad 60 pasażerów i 3 czy 4 osoby z obsługi, tak? A na pokładzie tego helikoptera wojskowego było 4 żołnierzy, tak, z pilotem tam. Więc tutaj rzeczywiście zrealizowała się przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, który przedstawia taką przepowiednię, że będzie mieć miejsce katastrofa lotnicza samolotu z sportowcami. Rzeczywiście to się zrealizowało w 100%, bo na pokładzie tego samolotu pasażerskiego byli mistrzowie świata, jeśli chodzi o łyżwiarstwo, no duża grupa tam praktycznie sportowców, jeśli chodzi o łyżwiarstwo, chyba tam była grupa około 20 osób, tak, sportowcy, trenerzy i tak dalej. Czyli tutaj rzeczywiście zrealizowała się ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, tak, chociaż jasnowidz Jackowski nie mówił, o który kraj tutaj będzie chodziło i o jakich sportowców, tak, więc, ale to sprawdziło się w kontekście właśnie ta przepowiednia, no niestety sprawdziła się ta przepowiednia w kontekście właśnie tutaj Stanów Zjednoczonych, no i rzeczywiście miała miejsce tam katastrofa lotnicza, tak, katastrofa lotnicza, a więc no przerażająca tak naprawdę sprawa. Zresztą jest to ciekawa rzecz, ponieważ to już jest kolejna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca samolotu, dotycząca lotnictwa, która się sprawdziła. Mało tego, w ostatnich dniach sprawdziła się też inna przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, że będą mieć miejsce dwie katastrofy w krótkim odstępie czasu od siebie. No i taka katastrofa w Waszyngtonie, ta katastrofa tego samolotu ze sportowcami na pokładzie miała miejsce 30 Stycznia, a 2 dni wcześniej, bo 28 stycznia miała miejsce tutaj katastrofa w Korei Południowej, jeśli chodzi o samolot. No o mały włos, a ludzie po prostu zginęliby tam. Doszło do pożaru w tylnej części tego samolotu. No i ewakuowano tutaj pasażerów. Na szczęście nikomu nic się nie stało, tak? Nikt nie ucierpiał. No ale rzeczywiście sytuacja była bardzo niebezpieczna. To jeszcze się wydarzyło, zanim po prostu samolot wystartował. Czyli tutaj rzeczywiście kolejna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego sprawdziła się, a więc no, praktycznie tutaj dwie katastrofy lotnicze w przeciągu krótkiego czasu, tak, w krótkim odstępie czasu. Czyli tutaj Stany Zjednoczone, Waszyngton, katastrofa, no już inna sprawa, tam będą trwały po prostu i trwają tak tutaj sprawdzanie, śledztwo, jak mogło w ogóle do tego dojść. Tam w ogóle była po prostu kuriozalna sytuacja, bo to lotnisko po prostu tak w tym Waszyngtonie, tam jest kilka lotnisk, ale to akurat lotnisko jest bardzo krótkie. Tam co chwilę startują samoloty i lądują. To jest rzecz niespotykana, że praktycznie tam no, co parę minut samolot przylatuje i odlatuje, więc no tutaj musi być zachowana nieprawdopodobna precyzja, tak? No jeżeli samolot się na przykład spóźni, no to już będzie inny samolot miał problemy z odlotem. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o praktycznie tutaj Stany Zjednoczone, no to, że w pobliżu tego lotniska też było lotnisko wojskowe, tak? I właśnie te helikoptery przecinały tutaj tor lotu tych samolotów pasażerskich. Kolejna sprawa to po prostu tutaj wieża kontroli pytała się właśnie pilota z helikoptera, czy widzi ten samolot pasażerski. On mówił, że tak i parę sekund później nastąpiła właśnie ta katastrofa, ten helikopter uderzył praktycznie w ten samolot pasażerski, bo na dobrą sprawę to trzeba powiedzieć, że to helikopter uderzył w ten samolot pasażerski, bo samolot pasażerski był na dobrym torze lotu, tak, do lądowania, no to helikopter praktycznie w niego uderzył. No helikopter łatwiej jest manewrować niż samolot, tak, no samolotu nie zawrócisz nagle w prawo o 180 stopni, tak, praktycznie tak, czy o 90 stopni z chwili na chwilę, tak, tylko wymaga to jakiegoś czasu, tym bardziej, że ten samolot podchodził do lądowania. Natomiast helikopter można szybciej podnieść do góry, manewrować nim w prawo, w lewo. Znaczy, moim zdaniem tutaj była kwestia praktycznie rutyny. Moim zdaniem to jest po prostu kwestia rutyny. Oni już tam, dla nas oczywiście to jest dziwne, że mogło dojść do zderzenia, ale moim zdaniem to była kwestia praktycznie rutyny i zgubiła kwestia rutyny i kwestia tego, że tamte samoloty po prostu bardzo często się mijały, tak? Dla nas to jest takie szokujące, no bo tak tym bardziej jak mamy tutaj w Polsce, no to nie zdarza się taka sytuacja, żeby po prostu samolot mijał drugi samolot w powietrzu, tak? To samochody prędzej się zderzą, no bo wiadomo, że się mijają na drodze i tak dalej. Natomiast tam była inna Praktycznie tego lotniska i zresztą eksperci ci amerykańscy, jeśli chodzi o lotnictwo, to oni mówili, że to tylko kwestia czasu, kiedy dojdzie tam do katastrofy, tak? Moim zdaniem jest to dziwna sprawa, jeśli chodzi o to lotnisko. Tak, moim zdaniem w ogóle po prostu to lotnisko tam nie powinno funkcjonować, albo tylko być lotniskiem wojskowym dla helikopterów, bo ma za krótki pas startowy i jest za małe, tak, do takiej dużej liczby samolotów, które obsługuje. Natomiast, no to jest moje oczywiście subiektywne spostrzeżenie, tak, może się mylę. Nie jestem jakimś tutaj ekspertem też, jeśli chodzi o lotnictwo. Natomiast no, to nie jest kwestia też tego, że Stany Zjednoczone mają jedno lotnisko, tak, w Waszyngton dokładnie, bo tam jest kilka, natomiast to też jest lotnisko, które jest niedaleko właśnie tutaj Białego Domu. I kolejna sprawa, że właśnie tutaj na pokładzie tego samolotu zginęli sportowcy, tak, którzy lecieli samolotem pasażerskim rejsowym. Ogromna tragedia, ogromny praktycznie tutaj dramat, jeśli chodzi o to, co się działo. Także ten helikopter, no, wydaje mi się, że tutaj zgubiła rutyna, tak, że po prostu powinni szybciej się po prostu podnieść do góry, czy zmienić tor lotu, ale że często pewnie tam miały takie miejsce sytuacje, że te samoloty były niedaleko siebie, czy pilot się po prostu helikoptera zagapił, zagadał, czy inna kwestia. Wydaje mi się, że to taka właśnie sprawa, tak? Natomiast no, potem całe te okoliczności były przerażające, bo nie dość, że doszło do po prostu zderzenia helikoptera z samolotem w powietrzu, to jeszcze po prostu te maszyny wpadły do rzeki Potako, tak? Bodajże się ona nazywa. No to już w ogóle po prostu tak nie miał się tam kto uratować z tej katastrofy, bo po prostu ludzie powpadali do rzeki, która jest bardzo zimna w Waszyngtonie, od dłuższego czasu jest dosyć mroźno. Rzeka jest praktycznie lodowata, jeszcze po prostu parę dni temu ta rzeka była skuta lodem, więc rzeczywiście no, sytuacja tam po prostu patowa. O ile jeszcze katastrofa lotnicza ma miejsce, to czasami ktoś może przeżyć, tak? Natomiast jeżeli tutaj po prostu ma miejsce zderzenie w powietrzu dwóch maszyn i na końcu po prostu te maszyny spadają do rzeki, no to tam już po prostu nie ma jakichkolwiek szans, tak? Więc tutaj, żeby jakiegokolwiek człowieka wyciągnąć żywego z takiej katastrofy, tak? No straszna sprawa, natomiast ja tutaj przedstawiam oczywiście z punktu widzenia tej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, która sprawdziła się w 100%. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.